Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i mm, Arizona. Dopiero się obudziłam i będę szła po kawę. A teraz oglądajcie moje dziury w nosie. Proszę bardzo, śniadanie mistrzów. To jest placek chyba z wiśniami, nawet nie wiem, wczoraj przyniósł, przyniósł mój chłopak, a dzisiaj pojechał i nie zdążyłam się zapytać, co to. Z kruszonką, proszę, kruszonka i kaweczka. Kaweczka, nie kawulina, już kaweczka. Proszę bardzo, w kubeczku. Kubeczek, kawulina, kaweczka. Ech, hmm, jedzmy. Potwierdzam, y, wiśnie. Hmm, mm, mm, a może czereśnie? Placek czereśniowy? Mm? Ho, ho, ho. <laughs> Słuchajcie, y, chciałam porobić jakieś y, sowy ze sznurka, makramy tak zwane, ale mi się nie chce i zaczęłam y, rozsupłowywać sznur i puszyć. Jest napuszone i myślę, że też będzie fajnie wyglądać. Takie, taka bardzo prosta koncepcja. Do tego wszystko jest okłaczone, a sznur, słuchajcie, hmm, taki mam. Kupiłam na yard sale'u i pani sprzedająca była bardzo dziwna. Ja mówię do niej, że wezmę ten sznur, a ona mówi, ale to jest brudny i nie, niewyprany, nie, nie, to nie jest na sprzedaż. A ja mówię, ale mi nie przeszkadza, że jest brudny, ja wezmę. Ona, nie, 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 nie. Ja mówię, ale tak, nie, ja wezmę, ja wezmę. A ona, dwa dolary. Nie, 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 dwa dolary. No. Powiedziała, że jest brudny i śmierdzący. Powiedziała, że śmierdzi. Aczkolwiek czuję tylko zapach sznurka. To jest specyficzny zapach. Sznury mają zapachy. Także nie wiem, czy to... Czy rzeczywiście śmierdzi, czy nie. Ale dwa dolary. Patrzcie, chyba może być i tak będzie wisieć. A w ogóle pokażę wam, tam jest ptasia budka i są młode. Także jak tylko będzie możliwość, możliwość w sensie zauważę, jak te matki i ojce karmią, bo to nawzajem, nawzajem, na przemian donoszą robaki. Widziałam w pyskach, w pyskach, w dziobach miały robaczki, to wam pokażę, ale zanim one się pojawią, bo już właśnie widziałam, że na łowy poleciały, to y, zachwycajmy się jeszcze moim dziełem. Puch! Jeszcze się pyli. Pylący się po... O, pff, brzydkość. Dzień dobry, witam w programie przyrodniczym. Oto żaba. Tutaj najczęściej siedzą dwie, teraz jest jedna, wypoczywa. I to jest specjalnie wykopana przez nas dziura i, i dolana sztucznie woda i stworzył się ekosystem. Także codziennie jest woda dolewana i chilloutują tutaj żaby. Czasem są dwie, czasem jedna. Jeszcze znalazłam w trawie kolejną i ją tu wsadziłam. Nie wiem, czy zamieszkała, czy nie, ale żyjątka są. Bardzo wspaniale.
Słuchajcie, taki nudny vlog dzisiaj. E, na przykład e, sprawdzam, czy ptaki mają jedzenie. Proszę bardzo, wyżarły słonecznik. To chyba nie tylko ptaki jedzą, ale też wiewiórki i chipmunki. Nie ma polskiego nazewnictwa na chipmunk, słuchajcie. Ale muszę im dołożyć, co to jest słoneczniczka. Patrzcie, właśnie zauważyłam, że na tym słoneczniku są różne ptaki i ten żółty normalnie minutę temu był u nas i jadł ten słonecznik. Nie wiem co to, ale przepiękny. Yy, bardziej żółty niż na obrazku. Żółć neonowa. No powiem wam, jedną ręką to ja nie zdziałam za dużo, ale czego się nie robi dla udokumentowania. O, udało się. Dla udokumentowania. Koniec zdania. Pięknie. Patrzcie, tu sfilmuję, bo moja mama ma takie w ogródku, to niech widzi, że ja prawie jak w domu tutaj. Ale pająk! Ej, czy on ma młode na sobie? O fuj, ja nie chcę koło niego. Ach. Nie mogłam się powstrzymać i dotknęłam pająka za pomocą jakiejś rośliny i wydawało mi się, że skoczył i teraz wszystko mnie swędzi. Nie wiem, czy on skoczył, czy nie. Nie mogłam się powstrzymać. Bardzo... Słuchajcie, jestem teraz w Salvation Army. Pierwszy mój charity shop i patrzcie, co znalazłam. Jestem podekscytowana w ogóle, dlatego tak chaotycznie mówię i wypiłam Red Bulla, ale patrzcie. Normalnie Polska w Ameryce, Koszalin. I patrzcie dalej. To jest sekcja e, domowa. <clears throat> Ogromna i tam są, tam jest sekcja ubraniowa i więcej gospodarstwa domowego. I tutaj sekcja jest jeszcze chłopska, dla chłopa. Ekscytacja Gosi jest duża. Gosia style. Ale uuu, lampy, wszystko. No, no, powiem wam. Jest, jest. Takie podniecenie nawet bym powiedziała. Ho, ho, ho. Jeden kosi, drugi ścina drzewo. Dobrze, niech dbają. Patrzcie, co jem. Wygląda jak mięcho, a tak naprawdę to jest produkt roślinny. Także robię, nie, w sumie nie wiem, co robię, bo nie umiem gotować, ale wiecie, człowiek głodny zje wszystko, a to, powiem wam, próbowałam i naprawdę smaczne. Takie mięsne w smaku. Także Podgrzewam, bo tak naprawdę nie wiem, co ja z tego zrobię, jak to użyję, ale bardzo dobre. Normalnie impossible. <laughs> Patrzcie, użyłam zielonego rapa, nałożyłam humusu, yy, sera pleśniowego i takiego pomidora, jakiś ciemny gatunek. I teraz, czekajcie, mam nóż od humusu. Chcę to tak zrobić, o tak cyk. O, cyk. O. I zapiekę. Nie no, wygląda zjadliwie. Ja bym powiedziała, że będę jeść. Muszę przyznać, że jest bardzo dobre. Powiem wam, że tego sera pleśniowego dałam niedużo, a tak wyciągnął smak. Ale nie, ogólnie przepyszne i ten, wszystko dobre. I ten y, y, podróbka mięsa. Powiem wam, ja mm, nie ukrywałam nigdy tego, że jem mięso, ale powiem wam ostatnio, bo mój chłopak jest wegetarianinem i on mnie, mm, jakby to powiedzieć, pokazuje świat wegetarianizmu i powiem wam, odkryłam jedne kiełbaski, które smakują jak, jak kiełbaski. To też jest bardzo dobre, także hmm, no powiem wam, jestem y, zadowolona. Słuchajcie, dzisiaj podekscytowanie sięga zenitu, gdyż przyszło... O, właśnie, przyszły, paczka przyszła z Nasty Gal. Zamówiłam sobie yy, sukienki. Bardzo chciałam, ta firma zawsze mnie fascynowała, jakby jeszcze mieszkałam w Polsce. Oni chyba dowożą do Wielkiej Brytanii. Nie wiem teraz, czy dowożą do Polski też, ale słuchajcie, ja zamówiłam. I ta szczególnie mi się podoba. Sukienki to są. Ta na toster rzucę, słuchaj, co? I dwie torebki, zapomniałam, torebusie nawet bym powiedziała. I taka, poczekajcie, niech ja coś przymierzę, żeby tylko coś było dobre. Chcę wyglądać jak kobieta, bo na razie taki... Nie. Bardzo smutna sytuacja, ponieważ zły stanik, to, ale to nie jest smutna sytuacja. Nie zapiałam się jeszcze do końca, a już mi ociska. Jak mi zapnie się, to spłaszczy. Słuchajcie, za małe w biuście. A pokażę wam, i jest to martwiące, bo ja wszystkie zamówiłam tego samego rozmiaru, M-ki. Ale patrzcie, to jest taka, nic nie widać dalej, taka długa i ma taki ten. I ja myślałam, że ja będę tak sexy, że ja tak wyjdę na ulicę. Ale nie wyjdę, bo... O, co, co, co ten telefon robi? Eee, nie łapie ostrości. Patrzcie. Aż, aż prawie równe. No, no, tam ja z boku ro-, ten zamek i się jakoś dopięłam, ale nie. A tutaj takie lejątko, to miała być ta lejąca tkanina. Ale patrzcie, ja wam pokażę. Taka ładna, ta mi się tak podoba. I ten krój taki, tu ma tak trochę marszczone i też jest taki rozporek. Ej. Nawet nie, ja chyba przytyłam w ogóle. Nie wiem, ale no.
O matko. No to sobie kupiłam, słuchajcie. Wszystkie za małe. Ta, ta, ta to w ogóle taka mini, fajna, przewiewna na lato. Pu, pu, pu. Pu, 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 pu. Na lato, ale za mała. O, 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 o. Ale nie wiem, wiecie co, ja zawsze kupuję M-ki na górze. I mniej więcej są dobre, czasami nie są i wynika na to, że Nasty Gal ma mniejszą trochę rozmiarówkę jak dla mnie. Natomiast tu ogólnie one są dobre. Tu mi nic nie opina, tu opina, ale zobaczmy jeszcze torebki. Wzięłam sobie dwie takie małe. Pierwsza jest taka. Ojej. Może być od biedy. No telefon się zmieści, jakieś pierdoły się zmieszczą. Nie powala mnie. Była... Jest cena? Nie ma ceny. Ja wiem, że to wszystko na promocji były niedrogie, ale do shortów. Ja tak patrzyłam do jeansów, żeby było. I druga, słuchajcie, jest taka. Przeźroczysta. I tak pomyślałam też, no komórkę walnę, portfel walnę, nic innego walić nie będę, także może być do jean, do shortów. Ale te sukienki to zawód jest. Patrzcie na to, pierwszy raz takie, takie coś y, odkrywam. Nie wiem, czy to jest gdziekolwiek indziej, ale patrzcie, zabawy z ogniem. I co to robi? Taka kupa wychodzi. Ja widziałam takie coś w internecie, jak robili eksperymenty z jakimiś gazami. A to proszę, w sklepach. <laughs> Ew. <laughs> Opadło. A propos zabaw z ogniem, to jest moje dzieło. Sama rozpaliłam i teraz się ogrzewam. W sumie nie wiem, czy po co się bardziej, ale przyjemność.
The campfire, the power, the sheer force of nature, an essential element. It is the original television. Stare and focus into the flames and become the fire.
Okej.
Słuchajcie, jest już ciemno i nastąpiła też ziarnistość obrazowa, a ja wcinam w sumie sałatę, sałaty zestaw, mix sałat, o, tak to się nazywa. I y, tyle. <laughs> Nie, nie wiem, nie wiem, co ja nakręciłam w sumie do tego filmiku. Tak kręciłam, kręciłam, że o, cebula, powiem wam, jakaś witamina musi być w cebuli, że mi ostatnio brakuje. Tak mi się chce cebuli. Przepyszna. Chce się cebuli. Dobra, słuchajcie. Mm. Mm. Pozdrawiam was ciepło, zanim sobie oko całkiem wydłubię, ale zaswędziało. Dobra, pozdrawiam was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. Powiem wam, głód mnie nabrał. O, i ogórek jest nawet. My zobaczymy się niedługo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Do zobaczenia. Mm. <laughs>